Witam Cię serdecznie. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób zainstalować WordPressa dosłownie w ciągu dziesięciu sekund. I zanim jednak do tego przejdziemy, chciałbym powiedzieć Ci, dlaczego te rozwiązanie uważam za dobre. Chodzi o to, że Ty, jak chcesz korzystać z WordPressa, to chcesz to robić od razu. Nie przechodzić przez rejestrację, innego rodzaju tego typu, powiedzmy, techniczne aspekty, tylko chcesz od razu działać, bawić się, zobaczyć, czy to jest dla ciebie, tak? I ta tutaj strona TasteWP, czyli se posmakuj sobie trochę WordPressa, właśnie do tego służy. Jedynie co trzeba zrobić, to zaakceptować regulamin serwisu, polubić cookiesy, a następnie możesz tutaj coś edytować, ale nie musisz się na tym znać, ok? Dają ci tutaj opcję, jeżeli byś takie coś chciał jakby skonfigurować troszkę inaczej i wystarczy tylko nacisnąć utwórz. I moi drodzy, właśnie to te dane, które tutaj masz, sobie kopiujesz, żebyś miał później w razie czego. Popatrzcie, ile czasu zajęło stworzenie teraz naszej strony. Jedną sekundę sto dwadzieścia jeden milisekund, tak? Kopiujemy sobie to, żebyście wiedzieli o tym, że właśnie w ten sposób później będziesz mógł dostać się do twojej strony internetowej. Naciskasz przejdź do panelu. To jest najszybszy, najłatwiejszy sposób, jaki tylko kiedykolwiek znalazłem do tego, aby rozpocząć od razu działanie. I posłuchajcie, macie tutaj dwa dni na to, żeby się bawić. Po tym czasie macie możliwość zarejestrowania się, wtedy czas wydłuży się z dwóch dni do siedmiu dni, albo możecie zapłacić i mieć od razu u nich coś takiego, co nazywa się hosting, który jest przystosowany głównie do WordPressa i to też jest plus, bo nie będziesz musiał płacić dużych pieniędzy. Jak widzisz, zaczyna się od trzech dolarów, a co więcej, skontaktowałem się z nimi, dali rabat, który na samym końcu w kursie podzielę się z nim, żebyście mogli dostać to jeszcze taniej. Jako że mam dużo studentów, to jakby no skontaktowałem się z nimi, myśląc, że może coś ugram dla was i udało mi się, więc korzystając z tego rabatu będziecie mogli to dostać jeszcze taniej. Z tego co pamiętam, jest to około trzydzieści procent taniej, więc tak naprawdę za drobne pieniądze macie od razu hosting, serwer. Tak czy siak, to jest jedna z niewielu rzeczy, która cię czeka jako koszt postawienia strony internetowej w przyszłości.
No bo gdzieś musi ona istnieć, tak? Więc żeby się ludzie mogli do niej dostać, więc to cię czeka. Tu jest naprawdę bardzo tanio. Pokażę wam jeszcze inne oczywiście opcje, które są też w porządku. Natomiast jeżeli tylko masz jedną stronę, naprawdę łatwiejszego, szybszego sposobu, no nigdy w życiu nie znalazłem. Jeżeli zaczyna cię denerwować, powiedzmy to okienko, które tutaj się pojawiło, to wystarczy napisać dobra, rozumiem i już przechodzisz do tego, jak właśnie wygląda WordPress jakby w, ka- w każdym innym miejscu, czy też będziemy to instalować lokalnie, bawić się właśnie, czy też tu. Nie ma to teraz dla ciebie specjalnego znaczenia. W następnej lekcji pokażę ci, jak to zrobić też właśnie lokalnie u ciebie, tylko tam no już wymaga to nie jednego kliknięcia, czyli jednej sekundy, tylko trzeba już troszeczkę porobić. Mógłbyś się teraz zastanowić, no dobra, ale jak miną te dwa dni, to czy ja stracę to wszystko, co tutaj robię? Nie, bo albo możesz wykorzystać ich wtyczkę do migracji, czyli możesz sobie kopię zapasową zrobić, tak? Klikasz jeden przycisk, ciach i możesz po prostu pobrać sobie wszystko, co tutaj robiłeś. To jest bardzo uczciwe, co oni robią, tak? Bo teraz dajesz tylko kopiuj, zamykasz, ciach, otwierasz i masz już swoją stronę internetową, którą w razie czego będziesz mógł zainstalować albo na innym hostingu, albo u siebie lokalnie. Także jakby do rozpoczęcia przygody nietechnicznej jest to najlepszy sposób, tak? Bo dosłownie jedynie co musiałem zrobić, kliknąć przycisk utwórz stronę, zapoznałem się z regulaminem, po czym od razu działasz i będziesz poznawał te wszystkie tutaj rzeczy, jak się tworzy strony i tak dalej w następnych lekcjach.